Witam Was, z tej strony Makintosh, a przed Wami kolejny unboxing wideo. I słuchajcie, na samym wstępie tego wideo unboxingowego chciałbym podziękować serwisowi Konsole i Gry za to, że pomogli w zdobyciu tej kolekcjonerki, o którą zapewne Wy już wiecie, o jaką kolekcjonerkę chodzi. Ja też ją już tutaj widzę, pozwoliłem sobie ją odpakować, wyjąć po prostu z pudła, aby nie zajmować tutaj więcej zbędnego czasu. No i słuchajcie, przejdźmy właśnie do odpakowywania kolekcjonerki Heroes of Might and Magic siedem. Wiem, że piszę Might and Magic Heroes siedem, ale to są Heroesi. Więc nie każcie mi, drogi Ubisoftie, nazywać tego Might and Magic Heroes siedem, bo tak naprawdę to zawsze będą w naszej pamięci wszystkich Heroes of Might and Magic siedem. Pomimo tego, że zawsze to była jedna i ta sama seria co Might and Magic, ten sam świat, et cetera, et cetera. Tutaj byśmy musieli się zagłębić naprawdę mocno w tego lora, no to przebrandowanie, czyli przemienienie tego, że Heroes jest po Might and Magic i wskazanie na to, że u, wszystko jest w świecie Might and Magic, to za dużo nie zmienia, że tak powiem. No, znaczy dla niektórych bardzo dużo zmienia i wielka gównoburza o to była w internecie, ale dla mnie to nic nie zmienia, dla mnie w dalszym ciągu to będzie Heroes of Might and Magic siedem. No i słuchajcie, bardzo fajna kolekcjonerka nam się szykuje, chociaż o grze jest bardzo mało dobrych rzeczy, nawet samemu za dużo dobrego nie mogę po, o tej grze powiedzieć po tym, jak grałem w nią jeszcze za czasów bety, kiedy ta gra miała betę. Naprawdę dość dużo złego miałem do niej do powiedzenia, ale podobno się poprawiło. Dlatego też zdecydowałem się zakupić właśnie tą kolekcjonerkę, ponieważ chciałbym również sprawdzić, jak ta kolekcjonerka wygląda względem innych kolekcjonerek Ubisoftu, bo podobno tutaj jest dość dobre odbicie w tym poprawnym kierunku, to znaczy w kierunku tych lepiej jakościowo kolekcjonerek. Nie wiem, ja na przykład z Assassin's Creed Syndicate'a jakoś nie narzekam, a słyszę same złe rzeczy tylko i wyłącznie o tej najwyższej kolekcjonerce. Ale to mniejsza z tym, weźmy się za tą. Po pierwsze pudło. Po pierwsze pudło, które jest fajnie stylizowane, słuchajcie, na... Ja się tutaj przeniosę, przepraszam Was bardzo. Słuchajcie, jest stylizowane na taką ścianę katedralną i od razu na bokach, słuchajcie, yy, mamy symbole. Będę starał się Wam tutaj to pokazać jakoś lepiej. O, proszę bardzo. Mamy symbole, słuchajcie, frakcyjne, które występują w tej części gry. Oczywiście z tyłu na tej banderolce, no bo nie oszukujmy się, Ubisoft bardzo lubi nakładać takie banderolki. Jedną mam bardzo mocno zniszczoną, ale na całe szczęście pudełko jest całe. No i możemy od razu zobaczyć, co znajduje się w tej kolekcjonerce. Przepraszam, że tryknąłem w stojak od kamery. No i dobra, mamy grę. Wow, dostaliśmy grę. I słuchajcie, wcale tutaj się z tego nie śmieję, bo nie wiem, czy wiecie, to taka mała dygresja, nie odnośnie tej kolekcjonerki, ale ogólnie kolekcjonerek. Ale na przykład istnieje kolekcjonerka Wolfenstein The New Order, która nie zawiera gry. Dlaczego? Bo to się nazywa update kolekcjonerski. Sprzedawany jako wersja kolekcjonerska, ale bez gry. Więc brawo Bethesda i id Software. Ale dostaniemy także figurkę, bo jak żeby inaczej. Mania figurek wszystkich po prostu. Dostaniemy jakieś dwie litografie losowe z tego co widzę. Proszę bardzo, mamy dwie litografie. Dostaniemy zestaw kart stylizowanych na postaci z gry. No to może być ciekawe. Soundtrack. I teraz tutaj pytanie za sto punktów, czy Ubisoft Polska yy, stanął na wysokości zadania, ponieważ z tą kolekcjonerką związane były pewne, słuchajcie, że tak powiem, nie tyle nieścisłości, co pewien kwas wyszedł z tą kolekcjonerką, ponieważ osoby zamawiające kolekcjonerkę dostały informację i nawet tutaj na zdjęciu jest informacja w tym miejscu, że dostajemy soundtrack w wersji płytowej, tak? A okazało się, wiele osób otrzymało soundtrack w wersji cyfrowej, właśnie w tej dużej kolekcjonerce. I teraz pytanie, czy Ubisoft Polska, Ubisoft, przepraszam, Ubisoft Polska spełnił swoje zadanie i dostaniemy w wersji płytowej, czy tylko jako wersję cyfrową do pobrania. Oczywiście artbook i jakaś tam zawartość w grze cyfrowa, jata, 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 bo oczywiście mnie zawartość cyfrowa jak najbardziej nie jara. Od razu sobie otwórzmy, bo oczywiście wszystko jest poprzyklejane. Ten klej jest łatwy, znaczy ta naklejka, która tu jest, nie wiem, czy nawet ją widzicie, wątpię, żebyście ją widzieli, ale ta naklejka tutaj, słuchajcie, jest łatwa do ściągnięcia, jednakże z racji tego, że ja chcę zaoszczędzić czas, to sobie ją po prostu tutaj ładnie zetniemy, mając nadzieję, że nie przytniemy przy okazji kartonu, bo niestety tak też może się zdarzyć, ale widzę, że nic nie przyciąłem. Zobaczcie, mogę ją sobie teraz bezpiecznie, bez żadnego problemu ściągnąć. Zrobię to pewnie później, ale chcę wam od razu pokazać. Takim czymś to jest sklejone, żeby po prostu się dwa kawałki kartonu ze sobą, kurczę, yy, trzymały. No i teraz moje pytanie, czy to gdzieś jeszcze jest przyklejone, czy, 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 czy co, bo jakoś nie widzę tutaj możliwości ściągnięcia. Jasne, że jest przyklejone, bo przecież nie bylibyśmy Ubisoftem, gdybyśmy nie zakleili tego we wszystkich możliwych, ze wszystkich możliwych stron. Jeszcze od dołu jest zaklejone, więc Good luck, have fun. Kurde, nawet kolekcjonerki, słuchajcie, Assassin's Creed'a nie są aż tak bardzo pozaklejane i to mnie dziwi, bardzo mnie dziwi, bo to jest troszeczkę, no, przyklejanie czegoś takiego na stałe to jest tak troszeczkę, mm, niekoniecznie. Tak, pokażę wam jeszcze raz i będziemy mogli się lepiej przyjrzeć tej zawartości. Tak szybko wam tutaj przejadę, co jest w wersji kolekcjonerskiej gry, gdybyście nie wiedzieli. W ogóle gra działa na Unreal Engine. Mm, jakoś tego nie da się odczuć, że tak powiem, przy okazji grania, nawet w wersji beta. No i popatrzmy, co my tu mamy. Pierwsze co, od razu wam mogę powiedzieć, tutaj co czuję i za, za chwilę zobaczymy. O tak, o tak, to będzie fajne. Już z góry widać, że naprawdę fajne, ale co chciałem wam tutaj pokazać. Proszę bardzo, zamykane na magnes. Mamy takie drzwiczki i mamy głównego bohatera gry. Wow, nawet moja kamera rozpoznaje jego twarz jako ludzką, co znaczy, że chyba jest w miarę dobrze, ale do tego dojdziemy za chwilę. Słuchajcie, wypakujmy wszystko, co tutaj jest w środku. Zacznijmy od tej talii kart. Ciekawe. Fajne pudełko, fajnie stylizowane. Oczywiście to, co zaraz zrobię, większość z osób, które są sto procent kolekcjonerów, po prostu krew zetnie się wam w żyłach, bo to, co ja właśnie będę tutaj robił, to jest otwarcie tego cholerstwa. Zrobimy to o tak, dziękuję. Może ja tego nożyka po prostu zamykać nie będę, może ja po prostu będę miał go cały czas otwartego. Zobaczmy, co tak naprawdę, jakiej jakości są, słuchajcie, te karty. Pudełko, znaczy opakowanie... Hmm, nie powiedziałbym, że jest jakieś mega. Proste karty za pięć złotych w kiosku ruchu mają lepiej wykonane. Jasne, nadruk jest fajny, w ogóle wam go tutaj pokażę. Ma niby tutaj imitować, słuchajcie, hmm, nie fresk, tylko ojeju, witraż. Ma imitować witraż pewnie w tej katedrze, z której go wyciągnęliśmy, ale jakość papieru jest niezadowalająca. Bardzo niezadowalająca. Otwórzmy to sobie, oczywiście wszystkie znaczki, że to jest przez Ubisoft wydane, bo oni by nie mogli żyć, i wyciągnijmy karty. Złapałem te karty i powiem wam szczerze, że co my tu mamy jeszcze? Co my tu mamy? The French Tarot. Możemy sobie użyć francuskiego tarota. Nie, tu są jakieś instrukcje. Tak szybko przejdziemy sobie troszeczkę te karty. Powiem wam szczerze, że jakość tych kart jest mizerna. Naprawdę te karty są w cholerę mizerne. Fajne co prawda są na nich grafiki yy, koncepcyjne. Tu weźmy sobie jakąś, nie wiem, zastrzelmy. No tu już jest zwykła. Yy, zwykłe karty, którymi można grać. O, tutaj mamy jakiegoś nekromantę, czy cholera wie, co to tam miałoby być. Tu mamy jakiegoś smokopodobnego czegoś. Tutaj mamy niewiastę nad martwym polem. Dużo martwych ludzi. Kurczę, fajna rzecz dodana do tych, słuchajcie, do tej kolekcjonerki, ale jakość wykonania tych kart, jaki papier został do nich użyty. Ja się boję ich, słuchajcie, w taki sposób zginać, bo ten papier, tak, pracowałem przez jakiś czas, miałem związek z drukarstwem i tak dalej, pracowałem w drukarni. Powiem wam, że boję się tego papieru, ponieważ wiem i czuję po prostu, że ten papier jak zegniemy, to zostaje nam takie zagięcie, więc z tym trzeba się będzie obchodzić jak z jajkiem, dosłownie i w przenośni. I gdzieś położę je tutaj. Może się nie popsują do tego czasu. I powiem wam, że pierwszy przedmiot, który chciałem i myślałem, że będzie fajny i niekoniecznie. Dobra, następna rzecz. Wow, to są te litografie. Po raz kolejny papier jest do dupy, a litografie... O, chociaż coś. Litografie, słuchajcie, są wykonane na takim fajnym, szorstkim papierze. Yy, mamy radę chyba tych wszystkich, yy, tych wszystkich bohaterów, na to wygląda. I mamy zamek yy, elfów. Dwie fajne litografie, fajny papier do tego zużyty, w przeciwieństwie do tamtych, shame on you Ubisoft. Nie no, karty wykonane na, do dupy papierze, chociaż gdyby dali bardziej wzmocniony taki papier jak te litografie, to o wiele lepiej bym się wyraził na temat tych kart, a jak na tą chwilę to karty przegrywają z dwoma litografiami, gdzie kart jest więcej, a dwie litografie to są tylko dwa kawałki papieru, przycięte odpowiednio. I jeszcze do tego w kopercie, która również wysokich, słuchajcie, lotów nie jest. Słuchajcie, myślałem, że w ogóle ta koperta to jest jakaś podziękowanie, że kupiliście tą edycję kolekcjonerską, tak jak na przykład przy Heroesach piątce w edycji kolekcjonerskiej było dodane. Fajne to było, dziękujemy, że zakupiłeś, bla, bla, bla. No dobra, widzę następną rzecz, która mnie zainteresuje, to jest Art of the of Heroes of Might and Magic siedem. Wydane w takiej samej formie i wielkości, słuchajcie, co artbook od Watch Dogsa. W ogóle najśmieszniejsze z tego wszystkiego jest to, że w momencie, kiedy to nagrywam, już zapowiedzieli Watch Dogsa dwa, a ja dalej nie przeszedłem jedynki. Ups. No i standardowo wydane na wysokiej jakości papierze.
Mamy tutaj wszystkie postaci, mamy w jaki sposób wyglądają zamki, mnóstwo koncept artów, portrety tych wszystkich postaci i wow, to jest tak ładnie narysowane, że nawet moja kamera wykrywa twarze tych postaci. Ciekawe, czy wykryjesz jego twarz, co? Szanowna kamerko, wykryjesz tą twarz? Nie, tej twarzy nie wykryjesz, ale te twarze to już wykrywasz. Dziwna jesteś, wiesz? No i dobra, bohaterowie tutaj mamy Sylvanas, jak oni się nazywają? Heaven, Academy, Stronghold, Necropolis, Sylwan, Sylwanów. Spoko. Fajnie wykonane, fajnie wykończone. E, tak jak mówię, takie akurat rzeczy ja lubię, bardzo dla mnie są fajne. I powiem szczerze, dobra, położę to gdzieś tak, żebyście to widzieli. Mam nadzieję, że będzie to widać. Będzie widać, ujdzie w tłoku. Yy, gra oczywiście, bo jak żeby inaczej. Tu mamy grę zapakowaną, nowa w folii, czyli jeszcze nie odpakowywałem, haha. Zapomnijcie, żebym wkładał płytę z tą grą kiedyś do napędu, po prostu będę bawił się, że tak powiem, kluczami, bo jest mi po prostu wygodniej, szybciej w ogóle. I wiecie co? Nie wiem jak wy, ale... Ech, soundtrack tu jest jednak. Trochę kijowo włożony, bo spadł na dół. No i oczywiście soundtrack, tak jak Ubisoft lubi wydawać w najbardziej taniej oprawie. Nie mam nic, słuchajcie, do tego, że mamy tutaj dwadzieścia ścieżek, super fajnie, ale wydajcie to w plastikowym pudełku, a nie w takiej kopertce czy czymś. To nawet ładnie nie wygląda. Weźcie przykład z Nintendo i z Legend of Zelda, który kurczę, tym Twilight Princess H D, tam wydany w plastikowej okładce. Można, można. I to przynajmniej jakoś wygląda wtedy, słuchajcie, nawet na półce, czy gdziekolwiek my to położymy. No i oczywiście teraz główna część tego unboxingu. Schowam nóż, żeby, przy oka-, żeby go przez przypadek nie zwalić, inne takie rzeczy. To figurka, figurka, którą, a, jak zwykle, jak zwykle mamy naprawdę mocno wziętą i tutaj przyspawaną do tego pudełka, żeby nie wypadła w transporcie, ale to dobrze, wiecie, naprawdę dobrze. Już lepiej, że jest w taki sposób zabezpieczona, niż gdyby była zabezpieczona takimi metalowymi klipsami, którymi czasami figurki się zabezpiecza, ponieważ te metalowe klipsy lubią, mają tendencję do zdzierania farby. Już lepiej, że takie coś jest dane, słuchajcie. Ja tu do tego muszę dojść od boku, przepraszam was za to, że, że tak to dziwnie będzie wyglądać, że może nie będziecie widzieć do końca, co ja tutaj robię.
I mamy tą figurkę, słuchajcie. Mamy tą figurkę. Ta, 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 da. I powiem wam, że faktycznie jakościowo to na chwilę obecną jedna z najlepszych figurek, jaką dostałem od Ubisoftu. Jasne, te nowe figurki, ogólnie figurki od czasów Watch Dogsa zaczynają naprawdę błyszczeć, jeżeli o to chodzi. Są naprawdę świetnie wykonane. Widać coraz większe przykucie uwagi do detali i wielki plus za to Ubisoftowi. Coś, kurczę, chociaż potrafią, że tak powiem, y, zrobić poprawnie, bo gry to nie za, do końca im, że tak powiem, wychodzą. Nie zawsze. O, to, to, to tak też powinniśmy ująć. No i widzę, że jeszcze dodatkowo ta figurka tutaj ma dorzucony, dorzucony, hmm, jak wzi-, jak dobrać się? Halo? Halo? Czy to wyjdzie w ogóle? Czy, czy to ma zamiar wyjść w ogóle? Nie chcę tego urwać. O. Poczekajcie, odłożę tylko na bok ten kawałek plastiku i... Co to do cholery jest? Dobra. Już wiem, o co chodzi. Teraz będzie naprawdę violent imagery, że tak powiem. O, zabrali mi głowę, żeby wymienić na coś takiego. Wow. To wygląda... Wiecie co, nawet tak sobie zostawię tą figurkę. Bez głowy jeździec, jasna cholera, a tu jest moja głowa. Ubisofcie, dlaczego wy to w ogóle wymyśliliście? Ja rozumiem, dać jakąś, nie wiem, dodatkowy miecz, nóż czy cokolwiek. Wymienna głowa. Wymienna głowa, jeszcze na dodatek. Eee, to wygląda okropnie. I powiem wam szczerze, że akurat ta głowa, ta w tym hełmofonie, wygląda w porównaniu do tej głowy, którą no po prostu on ma normalnie, wygląda kiepsko. To coś w ogóle nawet nie wyląduje na półce, zostawię po prostu go tak, jak był, to znaczy z tą głową tą normalną, tylko oczywiście jak ją teraz włożę. A, włożyłem ją, spoko, może być. Wygląda lepiej. Seriously. Wygląda naprawdę o niebo lepiej, niż gdybym miał mu włożyć taki tam hełmofon. Wtedy wyglądałby totalnie B. Poza tym, tak żeby było śmieszniej, wydaje mi się, że to, no tak, to jest ta główna postać z To jest chyba ten główny książę z, z gry. No, to jest ta sama postać. I wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że w grze on chyba nigdy nie chodzi w tym swoim kapelutku, a my dostajemy figurkę, która może chodzić w kapeluszu. Eee, nie. Nie, na pewno nie. No i słuchajcie, tak właśnie wygląda edycja kolekcjonerska Heroes of Might and Magic siedem. I powiem wam szczerze, że ciężko mi jest to określić, ponieważ tak naprawdę dostajemy kilka fajnych rzeczy. W ogóle postawmy go tak, żeby nie zasłaniał tu reszty. Dziękuję. Słuchajcie, dostajemy naprawdę masę fajnych rzeczy. Dostajemy soundtrack, dostajemy te karty, coś takiego, można by powiedzieć, było unikatowego. Dostajemy tę litografię, dostajemy artbook, dostajemy figurkę. Tyle, że my to dostajemy w każdym tak naprawdę yy, no, edycji kolekcjonerskiej od Ubisoftu. Dostajemy soundtrack, dostajemy, przepraszam, będę pokazywał. Dostajemy soundtrack, dostajemy, dobra, gry nie liczymy. Dostajemy soundtrack, dostajemy jakieś arty w postaci, nie wiem, plakatu, mapy, czegoś tak, litografii czy czegoś podobnego, czyli wypełniacz. Dostajemy artbook, który zawsze po prostu dostajemy, tylko zmienia się ich forma, wielkość, et cetera, et cetera. Dostajemy jakiś dodatkowy wypełniacz w, w Watch Dogsach to były, słuchajcie, bodajże te karty rozszerzonej y, y, wirtualnej rzeczywistości, czy, czy jak to się tam nazywało, więc spoko. A tutaj dostajemy karty, które, z których możemy ułożyć tego francuskiego tarota i inne takie szmery bajery. No i oczywiście figurka, którą zawsze dostajemy. Wielki plus za tą figurkę, bo naprawdę y, musiałem się samemu przekonać. Jeszcze raz ją wezmę z tego względu, że słuchajcie, wiele osób na tą figurkę narzekało, że jest słabo wykonana, że to wykonanie jest takie, że tak powiem, na odwal się. Nie zgadzam się z tą opinią. Teraz, kiedy trzymam tą figurkę w ręku, rzeczywiście mogę powiedzieć, że jest to bardzo wysokiej jakości figurka. I żeby było śmiesznie, jest to chyba jedyna figurka, którą dostajemy w edycji kolekcjonerskiej, a nie, dostaje, nie możemy jej zakupić osobno, bo z Assassin's Creedem jest tak, że większość tych figurek, które ja posiadam, nie są z edycją kolekcjonerską związane, tylko po prostu, znaczy mam kilka figurek, które po prostu nie były sprzedawane z edycją kolek- które były sprzedawane z edycją kolekcjonerską, ale osobno też można je było kupić oficjalnie z Ubishopu, więc plus za to. Za tą figurkę naprawdę duży plus. Co do samej kolekcjonerki, mm, tylko dla fanów. Tak, tak naprawdę tyle mogę powiedzieć o tej kolekcjonerce. Tylko dla fanów, bo nie ma w niej nic nowego, nic mega ciekawszego, co do tej pory by nie było w innych kolekcjonerkach. Także takie trzy plus, cztery minus na sześć, jeżeli mielibyśmy oceniać w skali szkolnej ta kolekcjonerka. Gra oczywiście to jest zupełnie inny temat, nie będę jej tutaj oceniał, może kiedyś się za nią zabierzemy, bo podobno w dalszym ciągu w niej jest tyle bugów, że, że aż po prostu szkoda. No ale dobra, słuchajcie, to by było na tyle w tym unboxingu. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zachęcam Was do zapoznania się z ofertą konsoli i gry, bo pomogli mi to zdobyć. Nie to, że sponsorują ten materiał czy coś w tym stylu. Po prostu bądźmy mili dla ludzi, którzy pomagają nam zdobyć właśnie takie rarytasy, takie fajne kolekcjonerki, a nie tak jak Empik czy jakieś inna, nie wiem, jakikolwiek inny sklep, tylko utrudniają. Moja przygoda z, że tak powiem, zbieraniem kolekcjonerek jest długa i naprawdę kupuję w różnych sklepach, ale tak dużą pomoc ze strony staffu, czy jak tam ich jak tam nazwać, ludzi odpowiedzialnych za sklep, naprawdę szukać ze świeczką. Jest kilka tak naprawdę serwisów, które w taki sposób pomagają kolekcjonerom w zdobywaniu nowych okazów, okazów do swoich, że tak powiem, kolekcji. No i poza tym gdzieś tam na dole będziecie mieli linki do różnych miejsc, gdzie możecie zakupić nie tyle edycję kolekcjonerską, co samego Heroes of Might and Magic siedem. I cóż, to by było na tyle. Dzięki Wam za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie swoim znajomym przyjaciołom, trzymajcie się do następnego unboxingu, a z czego on będzie, to jeszcze nie wiem, bo to jest nagrywane dokładnie na spontanie i w miarę staram się jakoś podtrzymać tutaj rozmowę, żeby to nie było przez pięć minut ciszy i ja odpakowujący, szeleszczący jakimiś, nie wiem, woreczkami. Poszeleśmy sobie woreczkiem na koniec. Trzymajcie się następnego razu. Cześć!